Gła, gła. Gła. Ultra dźwięki. Co ten tata robi? <gasps> Co to jest? Jest jakaś lampa. O, jaka lampa jest.
Co tam lampa?
Busiu, busiu, busiu. Jest lampa, lampa jest fajna. Masz włosa mamy. Jesz włosy mamy, dawaj włosa. Jeszcze? Kubuś, będziemy piszczeć, będziemy piszczeć. Kuba, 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 Kuba. Ojejku, jejku, ojejku, jejku, jejku.
Lampa wygrywa. Co to za lampa jest?
No to niech lampa wygrywa.
Ech, już nie mogę utrzymać tego. Uwaga. Padam!